Ta cała seria, którą tutaj będziesz oglądać, to jest Strategiczna Kawa. Ona ma już kilka sezonów, to jest takie cotygodniowe spotkanie osób, które przekształciły swoją pasję w biznes. My się tutaj spotykamy na taki kwadrans, czasami dłużej, żeby poznać jeden temat i docelowo zarabiać więcej na swoim. Poznaj wspaniałą społeczność komentujących tutaj te odcinki osób. To są wszystko pasjonaci, którzy zarabiają na swojej pasji. I spotykamy się tutaj również po to, żeby tej pasji do tego, co kochamy robić, nie utracić. Bo ten moment, w którym my zamieniamy pasję w biznes, czyli tak naprawdę 80% naszego czasu robimy rzeczy, których nie chcemy robić. Związane one są właśnie z prowadzeniem biznesu. My byśmy chcieli dalej mieć pasję, tylko tym razem 8 godzin przynajmniej na dobę. To bardzo łatwo jest w takiej atmosferze tę pasję do naszej pasji utracić, więc bardzo dbamy o to, żeby to się nie stało, bo gdyby tak się stało, no to na co my się przerzucimy? Prawda? Ktoś, kto tylko i wyłącznie sprzedaje krzesła po to, żeby na tych krzesłach świetnie zarobić. Jeżeli te krzesła pewnego dnia przestaną się sprzedawać, bez problemu przerzuci się na to, żeby sprzedawać klamki bądź taborety. A co zrobisz ty, kiedy w twoim przypadku, w twojej branży pasja, która do tej pory dawała ci dobry zarobek, będzie przeżywać kryzys? Czy jesteś na to gotowa? Czy jesteś na to gotowy? No właśnie. W latach chudych korzystamy z tego, jaki styl życia przyjęliśmy w latach grubych. Jeśli to, co teraz powiedziałam, cię zainspirowało, to zostań z nami, zaobserwuj po więcej i pozwól, że się przedstawię. Nazywam się Barbara Jurga, jestem badaczką rynku, specjalizuję się w strategiach marek osobistych i produktowych. Mam takie trzy piony specjalizacji. Pierwsza to buduję silne marki od zera. Następnie uczę moich kursantów, jak precyzyjnie ustawiać reklamę, jak budować komunikat reklamowy, żeby na skutek tej dobrze ustawionej reklamy do tej marki trafiali właściwi odbiorcy, z czasem klienci. No i mój taki trzeci tor działania, trzecia wręcz obsesja to jest sprzedaż, bo przez większość mojej pracy zawodowej dla dużych firm i korporacji pracowałam jako dyrektorka marketingu i sprzedaży, więc mój marketing zawsze był powiązany ze sprzedażą i to, co robię w obrębie mediów społecznościowych, to uczę sprzedawać z zyskiem. Bardzo serdecznie Cię zapraszam na wszystkie, w tym archiwalne odcinki Strategicznej Kawy. Czekam na Twoje sugestie, inspiracje, komentarze. Wierzę, że nie będzie to zmarnowany czas. Niech ten czas dla Ciebie, dla nas wszystkich będzie inspirujący.